Witajcie! Dziś opowiem Wam o wyjątkowym produkcie do pielęgnacji włosów, AtomyHair Oil Complex. Atomy Hair Oil Complex to lekki olejek do włosów, który został wzbogacony mieszanką 6 naturalnych olejków. Produkt ten jest przeznaczony do intensywnego nawilżania i odżywiania suchych oraz łamliwych włosów, nadając im naturalny blask i jedwabistą gładkość. AtomyHair Oil Complex zawiera następujące olejki. Olej z nasion arganii, który jest bogaty w witaminę E i nienasycone kwasy tłuszczowe. Działa jako emolient, nawilżając i chroniąc włosy przed utratą wilgoci. Chroni przed promieniowaniem UVB, zapobiegając uszkodzeniom słonecznym. Olej z nasion jojoby. Działa on jako emolient, nawilżając i kondycjonując włosy. Tworzy ochronną warstwę na włosach, zapobiegając ich uszkodzeniom. Olej z awokado. Bogaty w witaminy A, D i E oraz kwasy tłuszczowe omega-3, 6 i 9. Intensywnie nawilża, zapobiegając łamliwości włosów oraz chroni przed uszkodzeniami spowodowanymi promieniowaniem UV. Olej z nasion kamelii jest bogaty w witaminy C, B i E oraz minerały takie jak miedź i cynk. Nawilża włosy od wewnątrz, nadając im blask i gładkość. Ma właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze, które pomagają w utrzymaniu zdrowej skóry głowy. Olej z nasion makadamii charakteryzuje się wysoką zawartością kwasu palmitooleinowego, który nawilża i chroni włosy. Redukuje on łamliwość włosów, zwiększając ich elastyczność i siłę. Chroni też przed uszkodzeniami spowodowanymi zanieczyszczeniami, słońcem, wodą morską i chlorem. Olej z nasion lnianki, który działa jako emolient, nawilżając i kondycjonując włosy. Zawiera bogate kwasy tłuszczowe, które odżywiają włosy i skórę głowy. AtomyHair Oil Complex to produkt do pielęgnacji włosów, który zdobył uznanie dzięki swoim wyjątkowym właściwościom. Oto główne zalety tego olejku. Olejek intensywnie nawilża suche i łamliwe włosy, przywracając im zdrowy wygląd. Dzięki zawartości naturalnych olejków, takich jak olej arganowy, jojoba, kamelia, makadamia, awokado i nasion lnianki, produkt dostarcza włosom niezbędnych składników odżywczych. AtomyHair Oil Complex chroni włosy przed uszkodzeniami spowodowanymi stylizacją, farbowaniem oraz czynnikami zewnętrznymi, takimi jak promieniowanie UV i zanieczyszczenia. Olejek z nasion arganii i makadamii tworzy ochronną warstwę na włosach, zapobiegając ich uszkodzeniom. Produkt nadaje włosom naturalny blask i jedwabistą gładkość, ułatwiając ich rozczesywanie. Olejek z nasion kamelii i awokado intensywnie nawilża włosy od wewnątrz, nadając im zdrowy wygląd i miękkość. AtomyHair Oil Complex ma lekką formułę, która szybko się wchłania, nie obciążając włosów. Dzięki temu olejek można stosować zarówno na wilgotne, jak i suche włosy, bez obawy o ich przetłuszczenie. Produkt ten jest odpowiedni dla wszystkich typów włosów, w tym suchych, zniszczonych i łamliwych. Może być stosowany jako codzienna pielęgnacja lub jako intensywna kuracja regenerująca. Jak używać AtomyHair Oil Complex?
Aby uzyskać najlepsze rezultaty, należy nałożyć kilka kropel olejku na dłonie i równomiernie rozprowadzić na wilgotnych lub suchych włosach, koncentrując się na końcówkach. Można stosować przed lub po użyciu suszarki do włosów. Podsumowując, AtomyHair Oil Complex to wszechstronny olejek do włosów, który dzięki swojej unikalnej mieszance naturalnych olejków zapewnia intensywne nawilżenie, ochronę i regenerację. Jego lekka formuła sprawia, że jest idealny do codziennego użytku, nadając włosom zdrowy blask i jedwabistą gładkość. Produkt jest dostępny w przystępnej cenie i cieszy się pozytywnymi opiniami użytkowników. Jesteście gotowi do przetestowania go? Zapraszam do kontaktu z osobą, która dała Wam link do tego materiału.